Witam, witam. Będziemy palić y, papierek od loda ekipy.
X L.
X L.
Przypał
Jankowskiego.
Martyna Wania to. Co się z tym papierkiem dzieje? Daję na największy ogień i wyjebane.
Wyjechane.
Kurwa, duży wiatr. Lepiej daj nieprzeznaczone dla... Albo w sumie daj dla przeznaczone na dzieci, będą płakały.
<laughs>
A smakował ten lód ekipy. Bo już jeden papierek spaliliśmy. Lody ekipy X L, nieważne w jakim miejscu siedzimy. Może wiecie, jak tu byliście. Wiem, że to jest nieekologiczne, ale... Tutaj oczywiście mamy śmietnik. Więc ekologicy nie atakujcie nas. Bo tutaj mamy...
Bye bye, papierek od lodów ekipy. <gasps> Kurwa. Nie podpalił ten głupek.
Kurde. To jest lód ekipy.
Bye bye.
To nie o to chodzi, patrz, bo to samo jest takie gorące.
No i...
Kurwa, se dotknij.
Nie chcę!
<laughs> No i co? Po tym lodzie ekipy zaraz zostanie sama papka. No.
No ku...
Macie.
Rozpuszczony lód ekipy.
Kto chce?
Na wolnym ogniu.
No, prażone.
Wiesz, że właśnie spaliłeś pięćdziesiąt złotych.
Hm. Ludzie sprzedają to za dwieście tysięcy.
Pięć dyszek max.
No to sobie wejdź w O L X-a.
Prawa autorskie to podałeś. Nie możemy już na, w, w tego filmu wrzucić na YouTube'a.
Można wrzucić, bo w przypale u Jankowskiego gadałem o jego nazwisku i mi nie ściągnęli. O, to jest lód ekipy. Czekajcie, widzowie. Popitolonych rzeczy. Wypierdzielaj ty patyku jeden. O, tutaj jest... O, patrz, kos. O, nie ma już go. Tutaj jest lód ekipy. Kto chce? Życzę wam powodzenia.
Naura.